Cześć, ja jestem Toront Stark i zapraszam Was na ostatni odcinek z Heroes of Might and Magic 5 Kuźnia Przeznaczenia. Jesteśmy aktualnie gotowi na to, żeby w końcu zaatakować Króla Tolgara, no i zaczniemy sobie od tego garnizonu. Jeżeli chodzi o nasze siły wojskowe, no to myślę, że są naprawdę imponujące. Nie wiem, czy kiedykolwiek posiadałem aż taką ilość paladynów, ale jak najbardziej będzie to na plus. Przy okazji także posiadamy smoki czarne jako wsparcie. Jeżeli chodzi o pobocznych bohaterów bardziej, no to ich przyporządkujemy do tego, żeby mi przebadali okolice Torhral. A zatem bierzmy się do roboty. Jaka będzie predykcja? Bardzo korzystna i myślę, że chyba nie ma sensu do tego wchodzić, po prostu teraz zapoznajmy się z filmikiem przerywnikowym. O, mamy Alaryka. Też niezła armia, ale myślę, że byśmy sobie z nią poradzili. Ale chyba się wycofuje.
Są w pełni zaangażowani, moja królowo. Krasnoludy, mroczne elfy oraz rebelianci.
Dobrze, zatem rób, jak przykazałam.
Jesteś pewna? Wpędzi to cały świat w zawieruchę.
No i bardzo dobrze, rób, jak ci każę, Alaryku. Weź udział w mojej chwale, weź udział w mojej przyjemności.
Oczywiście, jak sobie życzysz.
Co to ma znaczyć? Wycofują się?
Być może spodziewają się posiłków. A może to manewr mylący?
Nie. Ich pozycja jest zbyt silna, by potrzebowali któregoś z tych dwóch rozwiązań. Wyjeżdżają.
Ależ to nie ma żadnego sensu.
Dla nas może i nie ma. Dla nich może mieć. I to mnie bardzo, bardzo martwi. W tym wszystkim jest jakiś większy plan.
Co się dzieje? Cóż to za zdrada?
Wojska przystani wycofują się. Ten dzień należy do nas.
Dzisiaj zatriumfujemy, tu nie ma wątpliwości. Ale to dziwne wieści. Cóż nam przyniesie jutro?
Haha! Wycofują się! Wycofują się?
Co masz na myśli?
A może raczej co oni mają na myśli? Bawią się z nami? Kpią sobie z nas? Nie. A, nieważne. Najpierw wykończymy ich sprzymierzeńców, a dopiero potem będziemy zadawać pytania.
To smutny dzień dla naszego ludu. Słabym był królem. Niefortunnie dobrał sprzymierzeńca, ale co, dowódco? Ale prędzej zginie na wojnie, niż się podda. Jest zbyt stary, zbyt dumny i zbyt głupi. Sam wykuł tę zbroję i może zginąć, mając ją na sobie. Tak, kończmy już tę sprawę.
No i wygląda na to, że zostałeś już tylko sam. Już za chwileczkę się z tobą policzymy. Ciekawe, jakimi siłami dysponujesz. Tak zauważyłem także, że Alaryk tutaj nie wykonał charakterystycznego teleportu, bo kiedy się wchodzi do takiego monolitu, no to występuje taki efekt. Pomyślałem sobie, że może wyjdzie mi na tą pozycję, ale on po prostu zniknął z mapy kampanii. Jeszcze sobie sprawdzimy, czy nie prowadzi to przez przypadek do naszej drugiej miejscowości. No i także zauważyłem, że na jednej cutscence w pobliżu Frejdy nie było gryfów królewskich, tylko były te wściekłe gryfy czerwone. Nie wiem, dlaczego tak to wyglądało. W każdym razie przejdźmy sobie w końcu przez tą bramę, no i zobaczmy, co tu jeszcze interesującego może się znajdować. Wiele obrońców, którzy się zrespili w wyniku uzyskania tygodnia i mamy także tłum piorunów. O, możemy sobie z nimi zawalczyć. Natomiast jeśli chodzi o siły króla Tolgara, to nie mogę jeszcze ich otworzyć. Za chwileczkę. Przejdźmy sobie do Wolfstana. Pamiętam, że w tej strefie było nieco więcej podróżowania, więc tam zabierzemy naszego krasnoluda, który będzie mógł więcej posunięć wykonać. Natomiast Ilaja może udać się w pobliże Frejdy. Przy okazji także zajrzy mi do naszego rywala. No i co tutaj mamy? Horda, horda, rój, wiele, tłum, tłum, rój. Pewnie także dojdą strażnicy w wyniku pozyskania przez niego placówki. Ciekawe, czy ulepszy te smoki. Jeśli nie, no to możliwe, że nie będą one w ogóle brały udziału w tej walce. W końcu nie może skorzystać ze wszystkich jednostek w tej sytuacji. A to zapowiada nam całkiem ciekawą bitwę, więc nie mogę się doczekać. Ale na sam początek chciałbym wam zaprezentować 100% w miarę możliwości tej mapy. No i także zniknął gracz czerwony, czyli został już tylko i wyłącznie jasno-brązowy. Przekonajmy się, jaka tutaj może być predykcja. Dwa gryfy królewskie oddamy, możemy to zaakceptować. No i wygląda na to, że te fabryki Krasnala mają w sobie strażników, czyli jest podobnie jak w przypadku nowego Imperium Gryfów. Coś mi się tu przycięło przez moment, ale na szczęście gra działa. O, tutaj horda obrońców ochrania koszary włóczników, ale król Tolgar nie będzie mógł wysłać wozu przez istotę neutralną, więc z tego oczywiście nie korzysta.
Ilaja tak przy okazji może poczyścić. No i wszystko zostało tu poprzejmowane. Prawdopodobnie są to konstrukcje, które były w przeszłości zdobywane przez Wulfstana, ale przeszły one na stronę wroga. I tu w ogóle nie ma wyjścia. Tak jest. A zatem, szczerze mówiąc, muszę wam powiedzieć, że nie wiem, o co z tym chodzi. I dlaczego zostało tak to umieszczone. Jeśli macie jakieś pomysły, no to bardzo chętnie się z nimi zapoznam. I bardzo podobne siły, jak w przypadku naszego zamku. Tyle, że nieco większe. I co tu jeszcze mamy? Tłum kapłanów runów. Można było podbić atrybuty. Nie będziemy z tym walczyć. No i został tylko i wyłącznie wojskowy posterunek fortecy. Jeśli chodzi o Ilaję, to możemy sobie zabrać mistrza klątw, a także zdobędziemy labirynt krasnoludów, który nie jest ochraniany. Jak tam stoimy z czasem? Już za chwileczkę będzie można atakować. Nie ma obaw, że nam się coś skończy. To jeszcze ona przy okazji mi przebada tą strefę. Może spotkamy na północy coś ciekawego pod kątem artefakta. I z tego co kojarzę, tu także droga się znajdowała. Taka brukowana, ale została usunięta w tej misji. Okej, a zatem to byłoby na tyle. Czyli wychodzi na to, że tu w ogóle nie ma praktycznie neutralnych istot, tylko i wyłącznie konstrukcje przejęte przez króla Tolgara. Już tego nie objeżdżaj, pokonaj obrońców i skieruj się do kopalni kryształów. Wulfstanie, zdobądź swoją ostatnią konstrukcję w naszej serii z Kuźni Przeznaczenia. Przy okazji także pokonasz diabły. No i to było przez niego używane, jak można zauważyć, ponieważ nie było nikogo kompletnie do zwerbowania. I nawet próbuje wysyłać pewnych jeźdźców. Ale coś mi się wydaje, że chyba nie dojadą. Nieco za mało się oddalili. I całkiem sporo ich wyskoczyło, czyli ta jego rekrutacja nie przebiegała z tej konstrukcji w sposób regularny. Chyba 7 jeźdźców tygodniowo można dostawać, a tutaj wyskoczyło aż 49. Mam też takie wrażenie, że on w ogóle po raz pierwszy ich tutaj najął.
Tak czy owak, myślę, że możemy w końcu rozpocząć to, na co wszyscy tak naprawdę czekamy. Ostateczny szturm. I nie ma predykcji, czyli może być różnorodnie. Jeżeli chodzi o moją taktykę, no nie ma zbyt potężnych statystyk, jest to tylko 4 obrony. Ciekawe, jak to jest z jego talentami. W każdym razie możemy postawić na ofensywę. I chyba zastosujemy sobie także teleporty jednostek za mury. Archanioły, smoki na to skrzydło, reszta może stać na takich pozycjach, na jakich się znajdują. Ciekawe, ilu strażników tu będzie. 720. Zniszczmy bramę w miarę możliwości. O, widzę, że nie będzie trzeba aż tak bardzo posiłkować się teleportami. Od razu tam wbijemy do środka. I oni pewnie użyją tej swojej zdolności uderzenia burzy. No to oznacza, że mogą się nie ruszyć ze swojej pozycji, ale tak i tak może ja bym zaatakował patriarchów w pierwszej kolejności. No i tutaj wjeżdżamy. Chcę się pobawić tymi paladynami. Możemy także sobie 16 odzyskać w wyniku działania Archanioła. Świetnie. W takim razie teraz poproszę o grupowe przyspieszenie. Akurat zadziała przy okazji na gryfy, no i rycerstwo także ma wchodzić. I tutaj jednak ruszył się ze swojej pozycji. To dobrze, że nie wykonałem w jego stronę nalotu. Przy okazji także wytrzymałość. No i fajnie się tu ustawiają. Będzie można nieco porobić smokami, ale to za chwileczkę. Podlećmy odrobinkę, potem będą lepsze możliwości. I za chwileczkę król Tolgar zaprezentuje swoje czary. Może będzie to magia zniszczenia, jakiś Armagedonik? Czemu nie? Zdejmijmy nieprzyjemny efekt z gryfa. Tak jest! No i to lubimy. Już wracają wspomnienia, jeżeli chodzi o Wulfstana. Oczywiście te smoki nie obrywają w wyniku używania czegoś takiego. I myślę, że możemy je pacnąć strzelcami wyborowymi. Trzeba to osłabiać. Balista tak samo. I przydatna będzie boska siła. Usuńmy wieżę. Nie będziemy przełazić przez te znaki. I tak może piętnasteczkę sobie przywołamy do porządku. Grupowa boska siła, plus do tego jeszcze jedna wytrzymałość na gryfa królewskiego. I może taki kolejny nalocik, chociaż z drugiej strony te siły teraz będą mogły tu solidnie wjechać. Patriarchów już nie mają. No to nalocik zrobimy sobie na strażników.
I wygląda na to, że król Tolgar także dysponuje zapłonem. Krzyżowcy oczekiwać na pozycji? I myślę, że możemy usunąć na dobry początek jeźdźców niedźwiedzi. Harcownicy w ogóle nie będą groźni. I tutaj można by robić miejsce dla krzyżowców, ale z drugiej strony musiałbym ich wycofywać. Chyba że zrobimy jeszcze inaczej. Za chwileczkę użyjemy teleportacji. Ja bym to sobie przeniósł na skrzydło, no i wtedy wszyscy wejdą jak należy. W takim razie walnąć 23. I tutaj mam ochotę na podwójne uderzenie. Tylko w kogo? W berserkerów i strażników, a może lepiej w strażników i jeźdźców niedźwiedzi. W sumie oni teraz mają tu ruch, więc ja zrobię coś takiego. Dawaj na szczęściu. A i mogło być lepiej. Krzyżowcy, jeszcze chwileczkę poczekać. Ale chcę mieć wasz ruch do swojej dyspozycji jak najprędzej. I teraz rzeczywiście wykonamy tą teleportację. Chcę wprowadzić jak najwięcej tych istot. I osłabiajmy magmowe smoki. Dobrze, jeszcze przy okazji to wyeliminować. Troszeczkę archanioły obrywają. Oczywiście mamy także zmniejszoną obronę. Pewnie posiada mistrza ognia. No raczej musi go mieć, skoro zapłonem dysponuje, bo to jest takie rozwinięcie tej zdolności. Już troszeczkę odporności się pojawiło w tej chwili. Niech oni mi nie zabierają kontrataku. I dewastujemy mury obronne. Kasować berserkerów. I już praktycznie bitwa zakończona. Widzę, że ona też nie potrwała wyjątkowo długo. Spodziewałem się bardziej obszernego starcia. I już taki zwykły atak. I jeszcze dobić pozostałe siły króla Tolgara. Tu oczywiście nie będzie działać ściana. No i armia unicestwiona. Było całkiem ciekawie, konkretnie 61 tysięcy doświadczenia. Ciekawe, czy Frejda osiągnęła nowy poziom tak przy okazji. Widzę, że niekoniecznie. Miasto rozwinięte prawdopodobnie do maksimum.
Dlaczego zatem to zrobili?
Odpowiedź jest prosta. Było to dla nich korzystne.
Co jest z wami? Wygraliśmy!
Ale czy aby na pewno? Zniszczyliśmy ich sprzymierzeńców, odzyskaliśmy terytorium, ale oni nadal są tak samo mocni, jak byli wcześniej.
Cała ta ich walka opierała się na sterowanych przez nich manekinach. Biara i Alaryk nadal są potężniejsi niż ktokolwiek z nas.
Pomyśl, Wulstanie, w jakim położeniu się znajdujemy. Księstwo Duncana, drzewiej tak dumne, zrujnowane. Niechciana Frejda pozostaje w domu, a ty zostaniesz oskarżony o królobójstwo.
Och.
Musimy podjąć jakieś decyzje co do dalszych kroków. Jeśli chodzi o mnie, to dość mam uciekania. Porwę księstwa do boju, kultystów demonów trzeba ujawnić i zniszczyć.
Moje zobowiązania także łączą się z Imperium Gryfów.
Ja także muszę uporządkować pewne sprawy. Ilaja, twoje wojska okazały się bezcenne. A jeśli blizna duszy zniszczy twoje pozycje w Ixchal, to wtedy...
Kłopoty w Ashan zawsze znajdują swe odzwierciedlenie w Ixchal. Pomagając tobie, pomagam swojemu klanowi.
My też jesteśmy z tobą. Dużo będzie krzyku i gadaniny, zanim znów nas przyjmą ciepło w kamiennych aulach.
A zatem, przyjaciele moi, zalecam odpoczynek i szybkie przygotowania do wymarszu. Gdy nadejdzie wojna, nie możemy sobie pozwolić na luksus bycia nieprzygotowanymi do niej.
Twierdzisz, że postępujesz w imię wyższego celu, ale twój jedyny cel, z tego co widzę, to zmuszenie mnie do ustawicznych podróży.
<laughs> Przynajmniej masz na tyle rozsądku, żeby ciągle mnie słuchać. Gotowy zatem?
Zawsze. A możesz być nieco bardziej konkretny? Na wschód mówisz.
Gdybym mógł być bardziej konkretny, to dałbym ci mapę. Mam pewne niedoskonałości. Na przykład jestem martwy. Czego się spodziewałeś?
No dobrze. Wątpię, żeby między kultystami demonów znalazły się jakieś orki, więc zacznę od wolnych miast.
Powodzenia, Raelagu. Będzie ci ono potrzebne. Jak zawsze.
Moja królowo, postąpiłem wedle twych poleceń.
Cudnie. Król krasnoludów?
Nie żyje.
Mroczne elfy?
Najsilniejszy klan rozbity.
A oni myślą, że mogą mnie trzymać w szachu. Biedni głupcy. Mogę zagrać jeszcze jedną kartą, Alaryku. I to silną kartą.
<laughs> Życie jest takie piękne, mój Alaryku.
Żyję po to, by ci służyć, królowo.
A służba twoja zostanie sowicie wynagrodzona. Jest jednak jeszcze jedno końcowe zadanie.
Cokolwiek sobie zażyczysz.
Chłopiec, nasz mały Andrzej, który spowodował tyle zamieszania. Przyprowadź go do mnie, potrzebuję go, a na pewno potrzebuję jego krwi. <laughs>
Ujawniła się. Ciekawe, czy on w ogóle to widzi.
Dlaczego zatem
Dlaczego to się odpala ponownie? Już, skończyliśmy. Gratulacje, odnosisz zwycięstwo. Jeżeli chodzi o dalsze losy Biary i Alaryka, no to oczywiście nie poznamy w Dzikich Hordach, które będę chciał jak najbardziej rozegrać na tym kanale. Myślę, że moi drodzy, możemy sobie ruszyć z tym nowym projektem jakoś w przyszłym tygodniu. Tak będzie najstosowniej, jeśli chodzi o moje możliwości czasowe. Natomiast jeżeli chodzi o dodatek Kuźni Przeznaczenia, no to po pierwsze ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że ze mną byliście w trakcie tej rozgrywki, która myślę, że była całkiem przyjemna. Poznaliśmy nową frakcję krasnoludów, pobawiliśmy się troszeczkę magią runiczną, poznaliśmy nowe stwory, obiekty, ośnieżone tereny. Może było troszeczkę za dużo misji, które miały taki podobny schemat, który polegał na tym, że startowaliśmy z wyzerowanymi zasobami, a potem trzeba było coś tam zdobyć, coś pozabijać i generalnie troszeczkę za dużo takich produkcji w mojej opinii występowało, ale ogólnie przechodziło mi się to przyjemnie. Nowe postacie polubiłem, fajnie się wpasowały do tych istniejących. No i po prostu możemy uznać, że jesteśmy gotowi do kontynuacji, ponieważ to nie jest jeszcze koniec. Możecie napisać swoje wrażenia, jeżeli chodzi o dodatek Kuźni Przeznaczenia, a ja się z wami już tylko mogę pożegnać. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę, do następnego razu, cześć!